Pan poseł Krzysztof Bosak, Konfederacja. Zapraszam.
Wysoki Sejmie, pani minister, ja w zeszłym tygodniu byłem w Cieszynie po to, żeby wesprzeć pracowników transgranicznych i lokalnych działaczy, którzy się za nimi ujmują, w sprawie możliwości legalnego zarobkowania, normalnego życia. W tej chwili ci ludzie, którzy protestowali w ostatnich dniach w Szczecinie, w Zgorzelcu, w Cieszynie, w innych miastach przygranicznych, są postawieni przed dramatycznymi wyborami. Albo oderwać się od rodziny i zarabiać na życie, albo zostać z rodziną i stracić źródło utrzymania. Przed taką sytuacją polski rząd nie powinien tych ludzi stawiać. Czym innym jest ruch transgraniczny, ruch turystyczny, ruch międzypaństwowy, okazjonalny, a czym innym jest przemieszczanie się czy to nas mieszkających tuż pod Warszawą do pracy w centrum Warszawy, czy tych ludzi o kilkadziesiąt kilometrów do swojego miejsca pracy. Pozwólmy tym ludziom normalnie pracować. Otwórzmy gospodarkę. Dajmy ludziom szansę normalnie żyć.
Dziękuję bardzo.